Samorząd, teraźniejszość i przyszłość to główne hasło VIII Dolnośląskiego Kongresu Samorządowego, który odbył się 19 maja we Wrocławiu. Wydarzenie organizowane już tradycyjnie przez Samorząd Województwa Dolnośląskiego zgromadziło liczne grono przedstawicieli samorządów, administracji rządowej, naukowców, przedsiębiorców, ekspertów i dziennikarzy. W sumie w kongresie wzięło udział ponad pół tysiąca uczestników. Kongres otworzył Cezary Przybylski, marszałek województwa dolnośląskiego.
To już ósmy Dolnośląski Kongres Samorządowy. Hasło tegorocznej edycji to Samorząd, teraźniejszość, przyszłość. Debata, którą dzisiaj organizujemy po raz ósmy, ma swoją historię i ma już swoją markę, o czym świadczy Państwa obecność. Jesteśmy tutaj tak licznie zgromadzeni, aby rozmawiać o teraźniejszości i przyszłości samorządu oraz wyzwaniach, przed którymi wszyscy stoimy. Niezbędna jest szeroka współpraca, nie tylko na linii rząd-samorząd, ale również ta samorządowa, tu na miejscu, w województwach, powiatach i gminach. Współpraca bez względu na to, jaka opcja rządzi w parlamencie, w sejmikach wojewódzkich, radach powiatu i radach gmin. Misją samorządowców jest praca na rzecz mieszkańców. Ich codzienne potrzeby, takie jak szpital, szkoła, bezpieczna szkoła, nie mają barw politycznych. Dzisiejszy Dolnośląski Kongres Samorządowy jest doskonałą okazją do wieloaspektowej dyskusji o przyszłości Dolnego Śląska. Debatę rozpoczniemy od panelu poświęconego skutecznej pomocy obywatelom Ukrainy, którzy w wyniku wojny znaleźli schronienie w naszym regionie. W drugim panelu dyskusyjnym porozmawiamy o zagadnieniach związanych z nowym budżetem unijnym dla Dolnego Śląska na lata 2021-2027. W trzeciej debacie skupimy się na tematach dotyczących kondycji ochrony zdrowia, w tym rozwoju nowoczesnego systemu opieki onkologicznej. Zachęcam Państwa do aktywnego udziału w każdej z debat poprzez zadawanie pytań i włączenie się w dyskusji. Szanowni Państwo, VIII Dolnośląski Kongres Samorządowy uważam za otwarty.
W kongresie wzięło udział wielu samorządowców z naszego regionu. Kilku z nich poprosiliśmy o wypowiedź do kamery.
Sprawa związana z pomocą uchodźcami. To był pierwszy panel na naszym ósmym Kongresie Samorządowym we Wrocławiu. My jesteśmy na świeżo po spotkaniu z uchodźcami.
To już przecież trzeci miesiąc funkcjonowania w naszym kraju. Mamy na terenie miasta i gminy w sumie 118 uchodźców. Z tego w zasobach instytucjonalnych miasta jest 34 osoby, a pozostali mieszkają u naszych życzliwych mieszkańców. Największe problemy, jakie spotkaliśmy teraz z uchodźcami, to była sprawa pomocy w załatwianiu różnych indywidualnych spraw związanych ze służbą zdrowia, no i kwestia pracy. Niewiele osób tą pracę znalazło. Teraz Powiatowy Urząd Pracy uruchomił nawet takie stanowisko u siebie, żeby zdobyć wiedzę o tych uchodźcach, jak są wykształceni, jak przygotowani poprzez specjalne ankiety i staramy się im pomóc.
Po 2 latach niemożności spotkania twarzą w twarz bardzo się cieszę, że dzisiaj wójtowie, burmistrzowie, starostowie, radni wszystkich płaszczyzn mogą rozmawiać z posłami, senatorami, działaczami społecznymi. Jest to nam potrzebne, tym bardziej, że mamy czas wojny, mamy problemy w samej Unii Europejskiej, chociażby z tą solidarnością Unii Europejskiej, z blokowaniem funduszy dla uchodźców, którzy są w Polsce ponad 3,5 miliona już dzisiaj. To wszystko musimy przedyskutować, musimy się też zastanawiać, no i rozmawiać, co dalej.
Podczas obrad dyskutowano także o Dolnośląskiej Służbie Zdrowia.
Najważniejszą sprawą dla Sejmiku Województwa Dolnośląskiego na ostatniej sesji była budowa tak zwanego DCO, Dolnośląskie Centrum Onkologiczne. Tak naprawdę nowotwór jest zmorą polskich rodzin, Polski. Dane są szokujące. Nam profesor w czasie obrad sesji Sejmiku Województwa Dolnośląskiego mówił, że tak naprawdę co czwarty Dolnoślązak umrze na nowotwór i to jest szokujące. Szpitale, które mamy, mają standard taki, jaki mają. Lekarzom pracuje się ciężko, tak samo i pacjentom. Przebywanie w wielu osobowych salach to też nie jest, jest to pewne wyzwanie, dlatego uważam, że budowanie DCO nowoczesnego, przyjaznego jest konieczne i zrobimy wszystko. Jako Prawo i Sprawiedliwość lobbujemy u pana Mateusza Morawieckiego, aby dorzucił do tej inwestycji, ile by ona nie kosztowała. Teraz jest rozpisany przetarg. Mam nadzieję, że już wyłonimy projektanta.
Właśnie zbliża się Dzień Samorządowca, ustanowiony na pamiątkę pierwszych wolnych wyborów.
27 maja to jest dla nas bardzo ważny dzień, rocznica pierwszych wolnych wyborów w Polsce po odzyskaniu suwerenności.
To właśnie 27 maja 1990 roku odbyły się wybory do rad gmin.
Tak, proszę Państwa, ja się ani nie dam przekrzyczeć, ani pokonać.
I tak patrząc z perspektywy tych już 32 lat, widać, jak wiele się udało, ale też widać, jakie przeszkody i jakie problemy pojawiają się teraz, bo rzeczywistość jest bardzo dynamiczna, czasy są trudne.
Dziękuję za wsparcie. Dziękuję za wsparcie. Proszę Państwa, ja usadzę na chwilę dodatek, już się nie załapał na początek najostratni. Ósmy Dolnośląski Kongres Samorządowy, panel numer 2, Fundusze Europejskie dla Dolnego Śląska, perspektywy rozwoju regionu.
Ja reprezentuję tą tak zwaną Polskę powiatową, w sensie miasta, które pełni funkcję takiego centrum dla 80 tysięcy mieszkańców i widzę te przeszkody piętrzące się teraz przed nami.
A na scenę zapraszam pan Grzegorz Macko, wicemarszałek województwa dolnośląskiego. Zapraszam.
To nie są tylko problemy finansowe, chociaż słowo tylko to jest zbyt delikatne określenie.
Śląsk zapraszam.
Mamy rzeczywiście duży problem z zapewnieniem odpowiednich środków na funkcjonowanie oświaty czy pomocy społecznej, ale też widać ogromne sukcesy, jeśli chodzi o zmianę wyglądu naszych miast, o infrastrukturę, o rozwiązanie problemów związanych z ochroną środowiska, wodociągów, kanalizacji, zaopatrzenia w ciepło.
Panie Marszałku, przywilej zajęcia pierwszego miejsca. Pan Roman Potocki, starosta powiatu wrocławskiego. Zapraszamy. Starosta już nie rozmawiać, idzie na scenę, także bardzo się cieszę, że ponawiamy naszą znajomość. Pani Iryna Krzyszkiewicz, burmistrz miasta Góry.
Ludzie często tego nie widzą, dlatego że większa część tych inwestycji jest pod ziemią, ale jeśli sobie popatrzymy w perspektywie kilkunastu czy kilkudziesięciu lat, to zmiana jest ogromna.
Miasta właściwie gminy. Pan Piotr Zygadło, dyrektor Departamentu Regionalnych Programów Operacyjnych, Ministerstwo Funduszy i Polityki Regionalnej.
My dla Ukraińców stanowimy wzór.
Zapraszam.
Witalij Kliczko powiedział coś takiego, dzisiaj to jest mer Kijowa znany na całym świecie, że on pomimo wielkich sukcesów w sporcie zaangażował się w politykę tylko dlatego, że on zobaczył, że Ukraina i Polska miały ten sam punkt startowy na początku lat 90.
Oraz pani dr Patrycja Banach, Patrycja Matusz, Instytut Studiów Międzynarodowych Uniwersytetu Wrocławskiego. Zapraszam.
Dzisiaj Polska jest lata świetlne przed Ukrainą.
Trzeba przejść przez scenę, proszę Państwa, niestety to parę sekund zajmuje.
I on rozumie, że poprzez właśnie stworzenie możliwości aktywności obywatelskiej można wyciągnąć, zwiększyć efektywność zarządzania państwem, uruchomić właśnie tą aktywność, uruchomić gospodarczo.
Pani profesor, tutaj. Zapraszam.
I to się stało właśnie 27 maja.
Szanowni Państwo, obecność funduszy europejskich dla Dolnych Śląskich do marca 2022 roku ponad 6 tysięcy umów na dofinansowywanie projektów w gotówce 9 miliardów 600 milionów.
To był ten pierwszy klocek domina, który uruchomił mnóstwo bardzo dobrych procesów gospodarczych i społecznych, ale oczywiście jest ta refleksja, że nie wszystko się udało i o tym też warto w tym dniu rozmawiać.
Trzeba jednak przyznać, że wątek przyjmowania uchodźców z Ukrainy zdominował rozmowy kuluarowe.
Wojna na Ukrainie w Leśnej. Dotarło do nas w tej chwili ponad 200 uchodźców, tylu gości w naszej gminie. 45 osób jest w ramach umowy z wojewodą. Pozostali są u osób prywatnych, głównie w agroturystykach. I my od samego początku, już w pierwszych dniach wydaliśmy jako Rada Miejska i burmistrz wydaliśmy wspólne oświadczenie potępiające tą agresję i zadeklarowaliśmy chęć niesienia pomocy. Przy czym od razu trzeba podkreślić, że bardzo ważny jest tutaj udział społeczny. Bardzo wielu ludzi włączyło się w Leśnej. Myślę, że nie bez znaczenia jest to, że nasza gmina, mimo że od Ukrainy no, bardzo oddalona, tak, tuż pod niemiecką granicą, na styku Niemiec, Polski i Czech, To jednak ma ukraińskie korzenie. Bardzo wiele osób przyjechało do nas do gminy jako mieszkańcy, zostali przesiedleni zaraz po II wojnie światowej, a swoje korzenie mają w okolicach Tarnopola, w okolicach Sambora. Z tamtych miejscowości przyjechali dziadkowie i rodzice wielu mieszkańców, wielu aktualnych mieszkańców Leśnej. W tym kontekście no, myślę, że wielu ludzi u nas dość mocno identyfikuje się z tym problemem, ale no i niesiemy tą pomoc na tyle, ile możemy. Patrząc na statystyki, to Leśna per capita ma jeden z tutaj z większego obłożenia, tak? Mamy ponad 200 osób na 10 tysięcy mieszkańców, ale też w powiecie lubańskim, zaraz po Świeradowie Zdroju, który pewnie dlatego, że jest atrakcyjną miejscowością turystyczną, łatwiej tam znaleźć pracę, to jesteśmy na drugim miejscu. To znaczy, no jeszcze miasto powiatowe Lubań, tak, oczywiście tam jest więcej uchodźców, potem już jest Leśna. Jest to spore obciążenie organizacyjne dla gminy, spore wyzwanie, ale też no, są plusy. Cieszy nas potencjalna demografia, tak? Dodatkowa klasa dzieci, 30 dzieci w szkole, to oznacza, że będziemy mieli troszeczkę większą subwencję przy tych samych kosztach, więc tutaj na pewno jest to jakiś drobny pozytyw taki administracyjno-budżetowy. Ale myślę, że też pozytywem takim społecznym jest to, że tego typu działanie pomocowe wyzwala bardzo duże zaangażowanie ludzi, wyzwala taką samopomoc, wyzwala dużo pozytywnych cech. I mimo, że są drobne trudności, bo wiadomo, że no przyjeżdżają bardzo różni ludzie, przyjeżdżają ludzie, którzy od razu szukają sobie pracy i ją znajdują i pracują, ale są też tacy, którzy sprawiają różne drobne problemy społeczne. To mimo wszystko <clears throat> oceniam tą zarówno pomoc, jak i przyjazd uchodźców do nas na plus. Jakie będą tego konsekwencje w perspektywie roku, 2 lat, tego nie wiemy. Nie wiemy, ile potrwa ten konflikt, ile osób wróci, a może część z tych głównie pań, bo głównie przyjechały kobiety z dziećmi. Ile ich zostanie u nas na stałe, tego nie wiemy, no ale nie należy też takiego scenariusza wykluczać. Jest to z jednej strony wysiłek, ale z drugiej strony też być może inwestycja w duży problem demograficzny, jaki mają wszystkie małe gminy pogranicza, tak, gdzie ludzie po prostu z wyboru wyjeżdżają do dużych ośrodków. Teraz nagle się okazało, że ludzie nie z wyboru przyjechali do nas być może na dłużej.
Ósmy Kongres Samorządowy, który odbył się we Wrocławiu, to bardzo ważne wydarzenie na mapie samorządowej Polski. Niech świadczy o tym fakt obecności wielu parlamentarzystów od prawej do lewej strony, a także przedstawicieli strony rządowej z panem ministrem Dworczykiem na czele.
Sam kongres składał się z trzech paneli, z czego dwa są bardzo ważne z punktu widzenia naszego miasta. To problem uciekających przed wojną Ukraińców, którzy są lokowani w naszym kraju, na Dolnym Śląsku, również w Lubaniu, w lubańskich domach znaleźli swoje schronienie, za co Polakom bardzo dziękował obecny na kongresie ambasador Ukrainy w Polsce. Drugi panel, bardzo ważny z punktu widzenia naszego miasta, to podział środków unijnych na kolejne lata. Jak wiemy, z Funduszu Odbudowy Unii Europejskiej Zarząd Województwa Dolnośląskiego z panem marszałkiem Cezarym Przybylskim na czele wynegocjował ponad 10 miliardów złotych dla naszego regionu. Mam nadzieję, że te pieniądze pozwolą na dalszy rozwój Dolnego Śląska, również mam nadzieję, że naszego miasta. Uważam, że pomysły i koncepcje, które płyną z tego kongresu, przełożą się właśnie na rozwój Dolnego Śląska, naszych małych ojczyzn, bo pamiętajmy, że silny samorząd to silna Polska.
Ósmy Kongres Samorządowy był pierwszą tak dużą imprezą zorganizowaną przez samorząd województwa dolnośląskiego po zniesieniu restrykcji związanych z pandemią.